Siemano, siemano, witamy serdecznie. Dzisiaj co będziemy robić? Dzisiaj będziemy naprawiać B M W E sześćdziesiąt jeden. Już wam pokazuję, co będziemy tutaj oto robić. Mechanizm wycieraczek, bo mam o taki luz. Bardzo brzydka sprawa. Do góry jedzie spoko, ale na dół przeskakuje, także trzeba się zabrać do wymiany. Lecimy. Całe podszybie musimy zdemontować. Rozpórka. I dopiero się dostaniemy do wycieraczek. To mamy już rozebrane wycieraczki ściągnięte, te wszystkie słonki tutaj, ekstra bajerancko. Najgorzej jest ściągnąć tutaj to z wieloklina, ale zobaczcie, co tutaj w ogóle się stało. To jest w ogóle urwane. To całe sobie chodzi góra dół. Zaraz się do tego dostaniemy, to będziemy więcej widzieć. Ale widać, że to był już ostatni gwizdek. Ostatni gwizdek, żeby to naprawić. Jak zdejmiecie podszybie, pod podszybiem jeszcze jest taki aluminiowy spodnik. Raz, dwa, trzy śrubki. Mechanizm trzyma się tutaj pod spodem. I jeszcze zanim wyciągniecie to wszystko, przeszkadza tutaj ta osłona plastikowa, czyli tak zwane tutaj, o, jak to się nazywa? Nawiewy, no, kierunki do nawiewów, skąd pobiera powietrze do kabiny. Tam jest śrubka, tam jest śrubka, z drugiej strony też jest śrubka, tam, o tam. Tam jest trochę gorzej się dostać, ale Przemka zwinne rączki tam wejdą. I dopiero potem możemy to powyciągać. Bo tutaj chyba jest jeszcze śrubka, jak się nie mylę. Tutaj się dobiera do dwóch ostatnich śrubek. Żeby je odkręcić w M pięćdziesiąt siedem musieliśmy wyciągnąć filtr, obudowę filtra całą, ale przy okazji, jak już to robimy, to założę sobie nową, którą kupiłem. W poprzednim materiale możecie to gdzieś tam obejrzeć, bo jest pęknięta. Tutaj o, ta śrubeczka, nie ma jej. Zakupiłem nową, używaną, ale sprawną, więc od razu to złożymy po bożemu. Natomiast w M pięćdziesiąt cztery u Pawła wymienialiśmy też mechanizm wycieraczki, to tam troszeczkę łatwiej było się do tych śrubeczek dostać, bo ten silnik jest taki troszeczkę inaczej ułożony i do tych dwóch śrubek, co teraz Przemek kręcił, jest łatwiej się dostać, więc okej. No i została nam jedna śrubka jeszcze. O tutaj, tu, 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 tu na środku, na trzynastkę. Trzeba ją przekręcić, żeby nam się to uwolniło. I to by było chyba na tyle. Dobra, mamy nowy mechanizm. Jedyne, co musimy zrobić, To przełożyć silnik. A, worek leci. Przełożyć silnik ze starego do nowego. Nowy się rozpadł tutaj. To ramię w ogóle wypadło. Okazało się, że z drugiej strony nie było już po prostu zegara. Wypadł, rozpadł się na części. Zaczęło sobie to latać. No i wyrobiło całe to gniazdo, że po prostu był luz. Także bierzemy się za montaż. Przekazuję z rączki do rączki śrubeczki i wjechał już nowy mechanizm do środka. I jest git. Niestety, ale urwała mi się jedna śrubka z silniczka. Na razie poskładamy tak, mam nadzieję, że się nic z tym nie będzie robić. Za jakiś czas sprawdzę. No kręciłem te trzy mocno i powinno banglać. No niestety ta jedna się urwała. No i misiaczki moje drogie, samochód zmontowany, wycieraczka działa jak należy. Zaraz wam pokażę jeszcze, że już tego luzu tutaj, gdzie był na samym początku filmiku, już go nie ma. Natomiast cały środek, podszybie, filtry, rozpórka, łącznie z osłoną, łącznie z osłoną filtra, obudową, nawet z filtrem powietrza trzeba było wyciągnąć, żeby to wszystko ładnie wymienić. Yy, jeszcze wam tutaj pokażę. Ta osłona filtra, która była tutaj o uciupana, wjechała yy, zamiennik, znaczy zamiennik używana, ale dobra. No i tutaj pęknięte. Też kupiłem sobie to używane i wjechało nowe. Te elementy, co tutaj zaraz wam pokazałem, możecie zobaczyć w filmie. Yy, a wyświetlę wam może na końcu odnośnik, tam takie różne prace, systematyczność i tak dalej. To możecie sobie obejrzeć. Przemuś, akcja.
Reakcja udana. Udana akcja, Przemuś zadowolony. Dowiedział się dużo o E sześćdziesiąt jeden. Że tak ładnie, żeby, żeby cokolwiek zrobić w tym samochodzie, to zawsze to pod siebie trzeba rozbierać. Bo takie jest dojście, no. Śrubka pod śrubką, śrubka pod śrubką. No i tak to sobie leci tutaj, o. Przemuś jeszcze ostatnie szlify. Wycieraczki delikatnie musieliśmy poprawić. Zakładamy kapselki. Tutaj jeszcze ta plastikowa, ta cała osłonka. Zbieramy narzędzia. Proszę bardzo, proszę. Czyń swą powinność. Pięknie. No i teraz, i teraz patrzymy, że luzu już nie ma. I będzie pięknie. Będzie ładnie. Jak jeszcze będzie padał deszcz, to zrobię wam ujęcie, czy skaczą wycieraczki, czy nie. O, proszę. I teraz pięknie możemy zobaczyć, jak ładnie wycieraczki zbierają. Nic nam tutaj nie skacze. Wszystko działa jak należy. Także operacja powiodła się pełnym sukcesem. Na tamtym starym, szczególnie jak wracało w dół, to przeskakiwała strasznie ta wycieraczka. I to na starych i na nowych. I tak zmieniłem sobie pióra, teraz mam tam Oximo, wcześniej były Bosze, ale już po tylu latach wypadało je wymienić, a teraz jest miodzio. Ale na pewno nie będą skakać, bo już na spryskiwaczu nie skakały, a wcześniej skakały, także jak macie luz, to od razu wymienia. I to był zamiennik, nie oryginał, zamiennik tego cuda kosztuje czterysta złotych około. I no zobaczymy, czy to będzie zdawało swój egzamin. Może żeby wytrwało parę lat. Oryginał dwa dwieście. Dziękuję. Cześć i pozdrawiamy do następnego odcinka. Bye!